Siemano, siemano, TV Mexicano. No i komuś tu gól skoczy. Słuchajcie, jestem w Leroy. Leroy Merlin, czy jak to tam się mówi. W Leroy u nas się mówi. I właśnie gruby kupuje panele. A właśnie oto te panele. Oto te. Tutaj. Także gruby będę je układał. Idę teraz po młotek. Zobaczymy, kiedy ty ułożysz <laughs> swoją wykładzinę. Jutro do mnie przyjeżdżają panele. Także mam już rachuneczek. Jakby nie było. I dalsza część filmu albo live'y będą, jak przyjadą panele, udowodnię ci, gruby, że ja kupię panele i ułożę, bo już się kupiłem właściwie. Także trzymajcie się, widzowie, narka prosto z Leroya. Mexicano was żegna. <laughs> No, także trzymajcie się. Szukam jeszcze młotka gumowego. Słuchajcie, zanim przejdziemy do paneli, to teraz pokażemy instruktażowy film dla Majora. Jak się piłuje, jak się rąbie. To Krzysiek, tym razem do ciebie, nawet mówię do ciebie Krzysiek, chociaż powinienem powiedzieć gruby. Ale dobra, <clears throat> żeby tradycji stało się zadość, powiem do ciebie gruby. Ten film instruktażowy pokaż dla Majora, jak się piłuje, jak się rąbie drzewko, bo i wtedy mu udowodnisz, i ja udowodnię, i ty udowodnisz, jak to się robi. Także przejdziemy do demonstracji, jak to się robi. Ja mam piłę elektryczną, ty masz spalinową, ale obydwoje wiemy, jak to robić, żeby to było szybko i sprawnie. Także zapraszam na film Majora, zapraszam na film instruktażowy. Żeby było szybko i dobrze. Tak, Krzysiek, taka prawda, ty nie w tą osobę zainwestowałeś.
Tak. Tak się właśnie szczypciora piłuje. I pieniek nie suchy, nie mokry, wszystko idzie. O, tak się właśnie robi, Krzysiek. Za plecami leży drewienko. 10 minut, niecałe, 10 minut. A teraz pokażemy dla Majora, jak się rąbie. O, a tak widzisz, miał być dobrze, Krzysiek, żebyś się ze mną nie kłócił. Zobacz, ja bym przyszedł tobie, zobacz, w sile wieku jestem. Nie to jakiś kuderlak majorek. Właśnie, Krzysiek, ty wiesz, jak się rąbie. To za mokre, to za suche. Także jeszcze raz. Jak się pogodzisz, będziemy razem rąbać, razem film nagrywać. Będziemy razem tłuc kasę, musisz się zastanowić, co ty chcesz zrobić, bo ja doskonale sobie radzę. Jeszcze panele położę. O, może jeszcze mi pomożesz panele położyć, tylko pewnie będziesz chciał parę złotych, ale najwyżej ci zapłacę, no. Także trzymajcie się, widzowie Mexicano w pracy, a jeszcze będę musiał zrobić o z tego, co tutaj leży, skrzynię na te wszystkie różne rzeczy, w których nagrywam parodię. Także trzymajcie się, Mexicano jest jeden. A potem będzie już układanie paneli, to wtedy zrobimy albo live'a, albo jakieś filmiki. Zobaczymy, jak to będzie, bo będę musiał kupę mebli powyciągać, powciągać, będzie taki o młyn. Trzymajcie się.